I rozpoczynają biało-czerwoni. Pierwsze kopnięcie przez Polskę. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Przekazał piłkę partnerowi. W środku jest nieobstawiony kolega z zespołu. Czy to wykorzysta? Przejął piłkę we własnym polu karnym. No i Ibrahimowicz. Zdążył w ostatniej chwili. Ależ walka o piłkę. Ładne dogranie. Nie udało się obrońcy zatrzymać Ibrahimowicza. Czy to wykorzysta? W ostatniej chwili uderzenie w stronę bramki. Trochę nerwowa interwencja. Ładnie obrońcy, ale co z tego? Rywale znowu przy piłce. Może dośrodkować. Zagalopował się w tym dryblingu i z piłką znalazł się poza linią. Robert Lewandowski. Ładne podanie. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. No i Ibrahimowicz. Robert Lewandowski. Zastanawiam się, w jakiej jest dzisiaj formie.
Możemy liczyć, że błyśnie dziś klasą, skutecznie wspomagając wysiłki kolegów.
Ależ teraz znakomicie Błaszczyk. Będzie strzelał? Kapitalnie broni. Pięknie podał. Ach, kapitalne podanie. Uderzenie. Uprzedził interwencję bramkarza i zablokował strzał. Obrońca przejmuje dośrodkowanie. No, strzela! Piłka w siatce. Spójrzmy ponownie, jak zrobił to Jakub Błaszczykowski.